Siemaneczko, dzisiaj nagrywam z pleneru, z działeczki. Słuchajcie, oto mój posiłek. Tutaj mam tak, pół kilograma mięsa mielonego z wieprza, solidnie posypane solą, to mięsko upieczone na patelni w przyprawie do gyrosa i na tym mam 200 gramów jogurtu naturalnego. Słuchajcie, tu jest tak, jakieś 110 gramów białka i jakieś 1100 kalorii. Tak sobie myślę, nie wiem dokładnie, ale tak szacuję plus minus, może troszkę mniej. Także zabieram się powoli za jedzenie. Jest to mój posiłek potreningowy. Dzisiaj rano byłem na siłowni, a teraz działkuję. Pięknie lato wpada. Jest po prostu rewelka, urlop wpada, wszystko jest na miejscu. <laughs> Słuchajcie, dzisiaj fajny temacik. Chciałbym wam powiedzieć, dlaczego mięsa zwierząt przeżuwaczy zawsze będą lepszą opcją niż inne mięsa. Słuchajcie, wynika to z tego, że zwierzęta te najpierw fermentują zjedzone rośliny, a dopiero później wchłaniają. A z kolei zwierzęta monogastryczne najpierw wchłaniają, a dopiero później trawią i pozbywają się toksyn z pokarmów, które zjadły. Zwierzęta monogastryczne, czyli na przykład wieprzowina, ryby, drób. Jako ciekawostkę Wam powiem, że człowiek również jest monogastryczny. Zwierzęta hodowlane, nie oszukujmy się, nie zawsze są karmione najlepszym pokarmem. Dlatego cały ten syf, który prawdopodobnie mogłyby ewentualnie zjeść, będzie znajdować się w ich mięsie. Oczywiście tylko jakaś ich część, ale na pewno będzie to miało wpływ na jakość mięsa. A z kolei zwierzęta przeżuwacze, dzięki temu, o czym wspomniałem wcześniej, mięsko mają całkowicie czyściutkie, nawet jeśli są karmione przemysłowym pożywieniem, czyli nie karmione trawą, tylko po prostu tym, czym się hoduje, w jaki sposób się hoduje te zwierzęta, żeby po prostu koszty produkcji były jak najmniejsze. Po prostu zwierzęta monogastryczne nie są w stanie tego gorszego jedzenia tak dobrze odtruć, by potem skład pokarmu dla nas był najlepszy. A właśnie zwierzęta przeżuwacze potrafią to zrobić, dlatego właśnie mięsa zwierząt przeżuwaczy zawsze będą lepszą opcją. Zawsze będą lepszą opcją, nawet jeśli będą to mięsa, które pochodzą z hodowli.
Naprawdę robi to bardzo dużą różnicę. Także przykładowo woły, wołowina chyba najczęściej spożywana na karniworze. Te zwierzęta najpierw fermentują, dopiero później wchłaniają. Także wszystko to, co złe, zostaje w pierwszej kolejności usunięte, a dopiero później wchłaniane to, co już jest naprawdę dobre. Zwierzęta przeżuwacze są w stanie lepiej filtrować po prostu tą przemysłową żywność dla nich i dzięki temu już pokarm z nich jest naprawdę czyściutki. Nawet jeśli, tak wspominałem już chyba kilka razy, jest karmione gorszym jedzeniem. Co nie oszukujmy się, będzie się zdarzać, ponieważ koszty produkcji muszą być zawsze jak najniższe. Producent zawsze będzie robić wszystko, by wydać na produkcję jak najmniej i mieć jak najlepszy zysk. To logiczne, po prostu no nie ma sentymentów w interesach. Takie najpopularniejsze mięsa zwierząt przeżuwaczy to, tak jak już wspominałem, wołowina jest, cielęcina, baranina, jagnięcina, koźlina. No i oczywiście pozostaje jeszcze mięso z dziczyzny, ale ono jest naprawdę bardzo drogie. Na przykład jelenie, sarny, łosie i inne tam zwierzęta z dziczyzny, które przeżuwają pokarm. Pamiętajcie, inne mięsa też są dobre, ryby też są dobre, jajka też są dobre. To wszystko jest dobre. Na pewno lepsze niż tradycyjne jedzenie. Także nie popadajmy w paranoję, aczkolwiek jeżeli mamy możliwość wybierania z tych pozostałych rzeczy lepszej jakości pokarmu, zainwestujmy. Nawet kosztem kupowania tańszej wołowiny, która dzięki temu, co Wam przekazałem, zawsze będzie bardzo dobra. A Ty jakie mięso jesz na karniworze? Pochwal się w komentarzu. Kurczę, fajnie by było, gdybyś coś zostawił. Każdy komentarz dla mnie to jest możliwość dalszego rozwoju. Ja widzę, że to ktoś ogląda. Cieszy mnie to bardzo. Już nie wspomnę o tym, jeżeli ktoś mój wideoblog by udostępnił na jakiejś grupie facebookowej albo gdziekolwiek indziej w internecie, no to moje serce się raduje <laughs> wtedy, nie oszukujmy się. I wirtualny browar, i piona przybita. Trzymajcie się serdecznie. Ja się dalej smażę, korzystam ze słoneczka, korzystam z dni wolnych. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia wkrótce.